Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej z dnia drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Czyta Łukasz Rosiak. Rozdział czwarty. Sejm i Senat. Artykuł dziewięćdziesiąty piąty. Ustęp pierwszy. Władzę ustawodawczą w Rzeczypospolitej Polskiej sprawują Sejm i Senat. Ustęp drugi. Sejm sprawuje kontrolę nad działalnością Rady Ministrów w zakresie określonym przepisami Konstytucji i ustaw. Wybory i kadencja. Artykuł dziewięćdziesiąty szósty. Ustęp pierwszy. Sejm składa się z czterystu sześćdziesięciu posłów. Ustęp drugi. Wybory do Sejmu są powszechne, równe, bezpośrednie i proporcjonalne oraz odbywają się w głosowaniu tajnym. Artykuł dziewięćdziesiąty siódmy, ustęp pierwszy. Senat składa się ze stu senatorów. Ustęp drugi. Wybory do Senatu są powszechne, bezpośrednie i odbywają się w głosowaniu tajnym. Artykuł dziewięćdziesiąty ósmy, ustęp pierwszy. Sejm i Senat są wybierane na czteroletnie kadencje. Kadencje Sejmu i Senatu rozpoczynają się z dniem zebrania się Sejmu na pierwsze posiedzenie i trwają do dnia poprzedzającego dzień zebrania się Sejmu następnej kadencji. Ustęp drugi. Wybory do Sejmu i Senatu zarządza prezydent Rzeczypospolitej nie później niż na dziewięćdziesiąt dni przed upływem czterech lat od rozpoczęcia kadencji Sejmu i Senatu, wyznaczając wybory na dzień wolny od pracy przypadający w ciągu trzydziestu dni przed upływem czterech lat od rozpoczęcia kadencji Sejmu i Senatu, wyznaczając wybory na dzień wolny od pracy przypadający w ciągu trzydziestu dni przed upływem czterech lat od rozpoczęcia kadencji Sejmu i Senatu. Ustęp trzeci. Sejm może skrócić swoją kadencję uchwałą podjętą większością co najmniej dwóch trzecich głosów ustawowej liczby posłów. Skrócenie kadencji Sejmu oznacza jednoczesne skrócenie kadencji Senatu. Przepis ustępu piątego stosuje się odpowiednio. Ustęp czwarty. Prezydent Rzeczypospolitej po zasięgnięciu opinii marszałka Sejmu i marszałka Senatu może w przypadkach określonych w Konstytucji zarządzić skrócenie kadencji Sejmu. Wraz ze skróceniem kadencji Sejmu skrócona zostaje również kadencja Senatu. Ustęp piąty. Prezydent Rzeczypospolitej, zarządzając skrócenie kadencji Sejmu, zarządza jednocześnie wybory do Sejmu i Senatu i wyznacza ich datę na dzień przypadający nie później niż w ciągu czterdziestu pięciu dni od dnia zarządzenia skrócenia kadencji Sejmu.
Prezydent Rzeczypospolitej zwołuje pierwsze posiedzenie nowo wybranego Sejmu nie później niż na piętnasty dzień po dniu przeprowadzenia wyborów. Ustęp szósty. W razie skrócenia kadencji Sejmu stosuje się odpowiednio przepis ustępu pierwszego. Artykuł dziewięćdziesiąty dziewiąty ustęp pierwszy. Wybrany do Sejmu może być obywatel Polski mający prawo wybierania, który najpóźniej w dniu wyborów kończy dwadzieścia jeden lat. Ustęp drugi. Wybrany do Senatu może być obywatel Polski mający prawo wybierania, który najpóźniej w dniu wyborów kończy trzydzieści lat. Ustęp trzeci. Wybraną do Sejmu lub do Senatu nie może być osoba skazana prawomocnym wyrokiem na karę pozbawienia wolności za przestępstwo umyślne ścigane z oskarżenia publicznego. Artykuł setny, ustęp pierwszy. Kandydatów na posłów i senatorów mogą zgłaszać partie polityczne oraz wyborcy. Ustęp drugi. Nie można kandydować równocześnie do Sejmu i Senatu. Ustęp trzeci. Zasady i tryb zgłaszania kandydatów i przeprowadzania wyborów oraz warunki ważności wyborów określa ustawa. Artykuł sto pierwszy, ustęp pierwszy. Ważność wyborów do Sejmu i Senatu stwierdza Sąd Najwyższy. Ustęp drugi. Wyborcy przysługuje prawo zgłoszenia do Sądu Najwyższego protestu przeciwko ważności wyborów na zasadach określonych w ustawie.